Wleci kejka, tutaj Stil, jest to sto osiemdziesiąty szósty odcinek i tak, to nie jest pomyłka, mimo że jeszcze nie ma na kanale sto osiemdziesiątego piątego odcinka, to ten jest już sto osiemdziesiąty szósty. Trochę się bawię w, w Star Warsy, bo też nie po kolei odcinki, ale z tego powodu, że sto osiemdziesiąty piąty odcinek miał być, znaczy miał być, ja już go mam nagranego po prostu. Jest on o tym, ile wydałem grzybków na tej postaci, tak? Ile, no poprzez, po prostu powiem tak, poprzez taką komendę jak ta, o, e, masz rooms i coś takiego wpisujemy w, e, w czat i nam po prostu pokazuje, ile wydaliśmy grzybków, więc jeśli chcecie tamten odcinek, czyli w tym, w którym pokazuję, ile grzybków wydałem, no to polecam oczywiście zostawić łapkę w górę. Jeśli tych łapek będzie sporo, no to go po prostu wstawię. Jeśli tych łapek będzie mniej, no to będę <laughs> zwlekał z tym dalej, bo jakoś mnie nie ciągnie do tego, żeby się chwalić, ile tam grzybków, znaczy ile tutaj grzybków poszło. Ale ostatnia rzecz już e, takie, jeśli chodzi o ogłoszenia parafialne, no to oczywiście zapraszam na mojego Instagrama, znaczy naszego w sumie. E, link macie w opisie i też w przypiętym komentarzu. Instagram ten jest takim Instagramem, jak już rozmawialiśmy na streamie, na, na które oczywiście zapraszam. Jest to taki Instagram, na którym będą różnorakie memy o Shakesie, czy też e, zdjęcia, jakie wy mi będziecie podsyłać, typu jakieś szczęście w lochu, gdzie wam zostało mało H P, albo pecha, gdzie przeciwnikowi zostało mało H P, jakieś śmieszne bugi, jak wam się przyda, <clears throat> przytrafią. Jezu, mam jakąś chrypkę dziwną. Więc polecam tam zostawić tego followa, bo tam jest chyba follow, zawsze mi się myli, czy tam jest like, czy jest follow, ale tam jest chyba follow. E, Ja Instagrama zbytnio nie ogarniam, więc wiecie jak to jest. No i oczywiście, żeby zbudować też tam fajne community, będę tam też dawał informacje o jakichś nowych odcinkach ciekawych, o streamach, jeśli będą. Zawsze to jest więcej miejsc, gdzie mogę do was dotrzeć, gdzie mogę z wami mieć kontakt, więc na pewno na plus. Ale zaczynając już w grze, co dzisiaj planujemy? Tak jak widzicie, przygotowania do weekendu epickiego. Następny weekend dzisiaj jest środa, ledwo co po północy, więc dzisiaj zaczynamy już zbierać golda na weekend epicki. No i na weekend epicki mamy takie plany. Może, może zaczniemy od wiedźmy najpierw, a nie od planów rękawice. Jakieś rękawice mam? Jedne mam, dobra. Zaczniemy od planów. No to chcę na pewno się przebrać, pozbyć się jednego zwykłego itemu na siłę oraz e, przebrać pomocników w miarę, w miarę porządnie, żeby to wyglądało, więc tych grzybków muszę oszczędzać niestety. E, I dalej, co muszę jeszcze zrobić? Jeśli chodzi o lochy, to chcę na pewno pokonać tego hemoro-, hemoroida, że tak powiem. E, uświęconą szkołę oczywiście, no uświęconą tradycją szkołę magii e, i to trzynaste piętro. Potem oczywiście się będziemy przymierzać do tego górołaza, chociaż do niego jeszcze daleko, co prawda.
Ale gdyby nam się udało po tym weekendzie epickim zrobić wszystko to, co chcemy, to na pewno byśmy wbili przynajmniej jeden poziom, tak? No tutaj mamy sto sześćdziesiąt milionów, tutaj nie pamiętam ile mamy milionów za tego lożka, tylko nie wiem przypadkiem, czy po tym lożku nie ma, e, nie ma jednego przeciwnika łatwiejszego, którego od razu pokonamy, ale to będę musiał się upewnić jeszcze. No i tutaj trzysta milionów, czyli no powoli będziemy wbijać ten trzysta trzydzieści siedem. Wczoraj wbiłem trzysta trzydziesty szósty, no i tak to wygląda. Może przejdziemy najpierw do pupili. Pupile już karmiłem, ale widzę, że nie mam, mm, nie mam jak to się nazywa, nie mam ataków możliwych, a jeszcze nie wszystkie zrobiłem. Dobra, już mam. To zaczniemy sobie może od, e, od ognia, z tego powodu, że ten ogień mamy kiepski, a nie był to taki ciężki przeciwnik. No tutaj niestety musimy już świat walić, czyli w miarę mocnym naszym żywiołem. No i na szczęście nam się trafił słabszy przeciwnik pod koniec, więc powinniśmy też wygrać. No, bądź co bądź miał tylko dwa levele niższego Hydrowira, no ale ja, e, nie Hydrowira, a Szlauwęża. Ale ja mam jeszcze Hydrowira na trzydziestym piątym poziomie, więc to jeszcze była moja przewaga. No i co, odbieramy to, co mamy odbierać. E, jakiego mamy? No to bardzo fajny daily questik, on mi się podoba. No właśnie, co jeszcze na tym odcinku chcę zrobić, bo pewnie widzicie po tytule, że jeszcze coś ciekawego mam, czyli pięćdziesiąta siódma aura. Oczywiście przejdziemy sobie zaraz na S dwadzieścia pięć, gdzie spłuczemy kibel właśnie na oto tą aurę. A teraz tutaj musimy sobie znaleźć jakiegoś epika do kibla. O, nie było to nawet takie ciężkie, więc superaśnie. <laughs> Szybko poszło. Szybko poszło, to mnie na pewno cieszy. I git. I sobie to wrzucimy do zbrojowni, tak? <laughs> Zbrojowni, do kowala, no blisko zbrojowni leży, więc mogłem się pomylić. No i tutaj też wbijamy sobie aurę czternastą, czyli ideal-, idealnie na weekend epicki. I co jeszcze? Coś jeszcze na weekend epicki? Właśnie, na weekend epicki jeszcze będę, już wam mówię, co będę robił. Będę przyspieszał trenera Gladiatora. No oraz zobaczymy, czy uda mi się zbudować kopalnię przynajmniej na poziom czternasty, żeby te kamyki były lepsze, bo po ostatnich incydentach niestety ci rycerze nie są na takim poziomie, jakbyśmy chcieli. No ale nie jest najgorzej w sumie, jest lepiej niż sądziłem, że będzie, więc jest super. A jeśli chodzi o te ekscesy, no to tam Pluto odszedł, Azok, no cała ta ekipa pluciarzy, że tak powiem. Ci, co byli z Plutem, no chcieli się rozwijać, <laughs> mówią, że chcieli wziąć rozbieg, no to, to życzę im tego udanego rozbiegu, no i co? I lecimy sobie bez nich, no. Niestety tak wygląda gra i trzeba się z tym pogodzić, nie ma co się płakać, <laughs> nie, nie ma co się płakać też nieźle. Nie ma co płakać, tylko trzeba po prostu grać dalej.
E, a tak jak ja już tutaj niektórym osobom pisałem, czy też mówiłem, ja na tym serwerze Złotych Gór nie chcę osiągnąć. E, czy tam będę w gildii top dwa, top siedem, top osiem. No ważne, żeby jak, jakieś tam rycerze były na poziomie plus portal i to mi wystarczy na razie, bo tak czy siak no, poziom mam drugi na serwerze, więc też nie najgorzej, gdzie e, jubilerzy chwaląc się swoją gildią gracza na z najwyższym poziomem mają dopiero dwa poziomy za mną, no może jeden, bo on niedługo wbije, więc jeden poziom za mną. Żeby też nie było, że się chwalę, że praktycznie całą grę byłem za nim z poziomem, znaczy w sumie ten, ten late game byłem za nim dwa poziomy w sumie. No niedawno go wyprzedziłem, no ale tak czy siak widać, że z gorszą gildią też można to zrobić, znaczy z gorszą. E, ze słabszą, jeśli chodzi o rycerze, tak? Bo chwila, e, jubilerzy, chociaż oni teraz nie mają pełnego składu, to będzie problem, ale nawet z niepełnym składem mają e, niewiele mniej w sumie <laughs> jednego, więc też ciekawie. E, Jezu, czuję jak się zapowietrzam. Nie mogę tak mówić spokojnie, nie wiem, jakiś mam niespokojny e, tryb mówienia, <laughs> to też niedobrze w sumie. E, więc chwila, muszę wyluzować, trzeba wychillować. Uff, trzeba pooddychać, bo mówię, kurde, bez oddechu, to też niedobrze, pewnie mnie słabo rozumiecie i ja w sumie też słabo rozumiem to, co mówię. Czuję tak, jakbym, kurde, mówił ze łzami w oczach, co, to, <laughs> co też jest śmiesznie, bo bliżej mi do śmiechu niż do łez. Ale co ja tu miałem jeszcze zrobić? Pupile zaatakowaliśmy, doktora B W W nie będzie kręcony. Kibel zrobiliśmy. E, właśnie miałem zrobić ataki w twierdzy, bo o tym zapomniałem. A więc zrobimy to, co mamy zrobić. Mam nadzieję, że mi się uda w sumie podnieść tą kopalnię klejnotów przynajmniej na czternasty poziom. Chociaż to przyspieszenie twierdzy jest dosyć kosztowne. E, no i będzie bolało mój skarbiec grzybasków, no ale zobaczymy, jak to będzie. E, I co, w sumie wracając do tego Instagrama, bo jak nie mam o czym rozmawiać, to sobie porozmawiamy o Instagramie. No to tam, jeśli komuś zależy na followach, czy na tych serduszkach pod zdjęciami, to może na spokojnie do mnie tam na Instagramie, na privie napisać. Mogę być taką maszynką do tych serduszek followów, bo ja tego Instagrama tak naprawdę przeglądać nie będę. Tak jak mówię, jest to po prostu kolejne miejsce, w którym będę mógł do was dotrzeć, nie tylko jak siedzicie na YouTubie, ale będziecie siedzieć na Instagramie. Więc dla mnie, dla mnie na plus, a jeśli wam na tych followach zależy, to mogę wam tego followa dać, to <laughs> tam dla mnie nie ma problemu. Eee, no i co mogę powiedzieć? Jeśli chodzi o Instagrama, to chyba tyle. No i oczywiście zachęcam też do wysyłania tych swoich szczęść, nieszczęść, bądź też jakichś tam bugów. Eee, no bo może to się fajnie ułożyć. Tam oczywiście też będą jakieś newsy, jeśli się czegoś dowiem ciekawszego i nie będę miał czasu nagrać odcinka, to tam też będą newsy, więc na pewno polecam tego Instagrama.
Polecam tego Allegrowicza, że tak powiem. E, no ale dobra, ataki na razie nam jakieś tam wchodzą, więc tyle dobrze. E, no i teraz będzie trzeba... sp-, a właśnie, jeśli chodzi jeszcze o ten weekend epicki, to będzie z niego nagrywany taki dłuższy odcinek, no pewnie gdzieś blisko koło godziny, jak nie ponad godzinę, w którym się będziemy przebierać. No potem oczywiście na live'ach tego, co nie zrobimy na odcinku, to będzie kontynuowane na live'ie, bądź też na live'ach, zobaczymy, ile do tego będziemy czasu potrzebować. No tak jak widać, e, na streamie ostatnio temu przeciwnikowi zostało dziewiętnaście milionów chyba, więc no, no jak zmienimy itemki i się troszeczkę podrasujemy, to powinno być lepiej, ale to też zobaczymy. Możemy sobie jeszcze dla waszej ciekawości zaatakować portal. W sumie jest to mag, więc, więc może być troszeczkę ciężko, ale dobra, kryty dwa weszły i to nie najgorsze, ale mu też weszły, to jest jednak najgorsze. E, no i nie mam ile mu zadałem, więc chwila, trzeba odświeżyć i może będzie napisane. Zobaczymy, czy będzie napisane. Będzie trzydzieści milionów, czyli nie najgorzej. Mi się tam podoba, a w ogóle jak mnie słychać, to też jest ciekawe, bo nie wiem, tak kurde, no jest późno, co prawda, i tak ciężko mi się mówić jakoś entuzjastycznie, entuz-, z entuzjazmem, o, tak <laughs> będzie łatwiej mi po prostu powiedzieć. E, no ale tak czy siak mam dobry humor, więc, e, więc tym, z tym entuzjazmem powinienem mówić. E, co miałem zrobić? No chyba jeśli chodzi o to, to by było na tyle, tak? Bo to, co miałem zrobić, to zrobiłem. Tutaj ulepszyłem sobie wczoraj itemek, e, osiem razy, znaczy ósmy raz, nie osiem razy. E, no i tego itemka na pewno nie będę zmieniał. No i raczej będę zmieniał, e, raczej będę zmieniał naszyjnik, tak mi się wydaje. No to wtedy troszeczkę mi siłka spadnie, ale podrasuje mi się wytrzymałość. Więc no zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. Bądź co bądź dużo itemów nie mam do zmiany, no ale wiadomo, jak jeszcze kibel, kibel podniesiemy, no to wiadomo, że kibel wpływa na itemy, e, z, e, gabinetu magii i z zbrojowni oczywiście, ze sklepów ogólnie. E, więc to na pewno nam troszeczkę te itemy podrasuje. Na ten moment, z tego co widziałem, najlepszy item to było coś około czterystu pięćdziesięciu ośmiu, więc lekko około czterystu sześćdziesięciu, chociaż zobaczmy, może Maciek ma jakiś w miarę nowy epic. E, no tych nowych epików jak na razie tutaj u niego nie widzę. E, no więc nie ma porównania niestety. E, ale ktoś tam też prosił o porównanie mo-, e, mnie z Maćkiem, więc proszę, macie teraz chwilę. Macie, Jezu.
Troszeczkę hałasu, bo zmieniałem pozycję, bo mnie plecy bolą. E, macie teraz okazję popatrzeć na dwóch przystojniaków naraz. No oczywiście jeden większy przystojniak, nie ma się co oszukiwać. <laughs> Niektórzy powiedzą, że jeden lepszy gracz. No to macie większego przystojniaka i lepszego gracza, więc czego wam więcej potrzeba? E, wystarczy teraz tylko zostawić łapkę, wiadomo o co chodzi. <laughs> E, ale dobra, pośmialiśmy się. Pośmialiśmy się, no to teraz czas się wziąć do roboty, a w sumie na misję. E, tak, miałem pięć razy zakręcić kołem. No dobra, to może na odcinku sobie to po prostu zrobimy, żeby nie było. Zakręcimy sobie na razie tylko pięć razy, oczywiście, a później sobie zakręcę jeszcze to, to, to ostatnie piętnaście razy, ale chociaż żeby teraz Daily Questa odebrać. Mm. I co? Może ten portal solo też zaatakuje, skoro już oglądacie ten odcinek w minucie trzynastej, no to jakieś tam nagrody wam się należą. <laughs> Wiadomo o co chodzi. E, jakieś bonusiki. No i co, na razie kryty siadają. A, no i bloki mu nie siadają, więc to jest na pewno na plus, choć pewnie zaraz wykrakam, jak on zacznie walić takie ciosy, że pożal się Boże, no <laughs> ale co? Znaczy ciosy, uniki też poza tym. On powinien walić bloki, bo jest <laughs> bliżej wojownikiem niż zwiadowcą, ale wiadomo, że Shakesa nikt nie zrozumie, ale chociaż możemy się starać zrozumieć, no nie? No na pewno nie, nie wszystkim to wyjdzie, tylko tym nielicznym, no bo Shakes niestety jest ciężką grą do zrozumienia, jeśli chodzi o jakąkolwiek logikę. Ale widzę, że dwa kryty w miarę porządne siadły i zabrałem mu około dwudziestu procent, chyba osiemnaście procent z tego, co dobrze pamiętam. Nie pamiętam, ile on miał. No ale trudno, dobra. Przechodzimy sobie tam, gdzie mieliśmy przejść, czyli na S dwadzieścia pięć. Tutaj mamy ciekawszą rzecz do zrobienia, e, czyli oczywiście kupienie eliksiru na siłkę, potem na drugą siłkę, na drugą siłkę, no i to na razie tyle. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, to nie była to najważniejsza rzecz. E, najważniejszą rzeczą jest oczywiście zrobienie misji, e, tej, bo ta misja jest bardzo fajna, e, i zrobienie locha, ale do locha może przejdziemy później do locha, a teraz przejdziemy do tego najmniej wyczekiwanego momentu, czyli do spłukania kibla na aurę pięćdziesiątą siódmą. E, no i zobaczmy, jaki to będzie epik. Oby nie na szczęście, oby nie na wszystkie cechy i oby ze slotem. Trzy warunki, które musi, które musi spełniać. Slota nie ma i będzie na wszystkie cechy. Niestety. Ja to niestety już wiem, czy będzie na trzy cechy. Na wszystkie. Nice, nice, superancko. To mi się bardzo podoba. Mm. Ach, ach, ach.
No i teraz pytanie, czy warto to zmieniać? No chociaż nie ma slota, to nawet nie ma się nad czym zastanawiać. To jest po prostu do wrzucenia do kibla, a potem do kowala. No niestety na moje fundusze na S dwadzieścia pięć to będzie problem, ale ja tutaj specjalnie sobie potkę przygotowałem na ten odcinek, plus... A jolo, nieśmiertelkę też użyjemy. Może akurat portal nam siądzie, akurat ostatnio te nieśmiertelki mi dosyć ostro lecą, więc to mnie cieszy na pewno. I są jeszcze napierśniki, więc jeszcze lepiej, dużo lepiej. Podniesiemy sobie raz to, raz to i zagramy u hazardzisty o ten jeden milion. Straciliśmy. No dobra, to zagramy jeszcze raz. O, prawie dwa miliony. Przegraliśmy jeszcze raz. <laughs> Nie za dobrze. No to teraz zagramy o prawie trzy miliony. Aha, i to nam nie wystarczyło. No dobra, trudno. <laughs> To zostaniemy na zero, ale zaatakujemy sobie chociaż ten, to tornado, a nie ten tornado. No i widzę, że mu niestety za dobrze poszło. No dobra, no zakręcimy sobie jeszcze doktorem, może siądą grzybki, no nie siadły. No ale może nam siądzie ta walka, no zobaczymy. Jest to na pewno e, przeciwnik do przejścia. No i udało nam się na szczęście. Teraz mamy dzika, e, więc no te osoby, które są za odstrzałem dzików, e, proszę o zamknięcie oczu, chociaż nie, chociaż nie, nie walniemy go na dzisiejszym odcinku, tylko walniemy sobie szkołę. Zobaczymy, jak pójdzie nam w szkole. No, śmiałbym się, gdybym go pokonał, znaczy w sumie cieszył się, nie śmiał, ale widzę, że na początku za dużo krytów siadło, żeby teraz <laughs> nie siadł żaden, ale są na pewno do pokonania, skoro dwa kryty walnąłem, a on ma poniżej pięćdziesięciu H P, znaczy pięćdziesiąt procent H P, no to na pewno jest, jest gościu do łyknięcia, że tak powiem. No i co, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, bo to w sumie prawie dwadzieścia minut, to jako takie przygotowanie do godzinnego odcinka na pewno spoko. Mam nadzieję, że miło się go oglądało i mam nadzieję, że lajka i subskrypcję zostawicie. No i do zobaczenia następnym razem, do usłyszenia w sumie. Siemano.